No, jestem u Grażynki. Oj, kocham. A wcześniej. No, taka była wola Boża, Mareka. Siedem miesięcy Paweł miał. siedemnasty. Sobota, rozpoczęcie Olimpiady, siedemnasty. Montrealu. Teściowa też, nie znałem teścia. Ania, Tadzia, brata. Żyszkowscy. Jedno nazwisko w Polsce. Tam też Żyszkowski. Rajdowiec Żyszkowski. No, takie nazwisko nietypowe. Spoczywaj w pokoju. pięćdziesiąt lat będzie za rok. Czas leci. Paweł pierwszego stycznia pięćdziesiąt. No, Kamilek mi przywiózł. Na razie.